Cześć playerzy, witajcie w najnowszym ukuplay. Dzisiaj nauczymy się utworu Dawida Kwiatkowskiego Bez Ciebie. Zajrzyjcie na zaprzyjaźnioną grupę Ukulele Polska oraz na naucz się grać kropka p l, jeśli chcecie kupić nowe, sprawdzone ukulele. Zaczynamy! Na kanale znajdziecie playalonga, w którym w całości możecie grać ze mną i śpiewać całą tą piosenkę. W opisie filmiku również znajdziecie linka, dzięki któremu możecie pobrać opracowanie do tej piosenki. Jeśli znacie te akordy, które wyświetlają się poniżej, w opisie filmiku macie znacznik czasowy, którym przeskoczycie do następnej sekcji. Jeśli nie znacie tych akordów, uczymy się ich. W utworze mamy pięć akordów. Akord C-dur, sam trzeci palec na trzecim progu, na pierwszej strunie, reszta strun jest pusta. Akord A-moll, sam drugi palec na drugim progu na strunie czwartej, reszta strun jest pusta. Akord D-dur to trzy palce pod sobą, drugi, trzeci i czwarty palec na strunach druga, trzecia i czwarta. Pierwsza struna jest pusta. Jeśli chcecie również akord D-dur, możecie złapać sobie pierwszym, drugim i trzecim palcem. Ja łapię drugim, trzecim, czwartym, dlatego że po prostu ciężko mi się zmieścić na progach trzema palcami pod sobą. Akord G-dur to drugi palec na drugim progu na strunie pierwszej, trzeci palec na trzecim progu na strunie drugiej i pierwszy palec na drugim progu na strunie trzeciej, czwarta struna jest pusta. I ostatni akord to akord e-moll, pierwszy palec na drugim progu na strunie pierwszej, drugi palec na trzecim progu na strunie drugiej i trzeci palec na czwartym progu na strunie trzeciej, czwarta struna jest pusta. Połapcie sobie te akordy i poćwiczcie je, żeby zaczęły płynnie wychodzić. Jeśli macie problemy z akordami, zapraszam Was do zakupienia pakietu startowego ukulele. Zabieramy się za granie. W zwrotce wykorzystujemy cztery akordy w następującej kolejności. Akord C-dur, akord e-moll, akord A-moll i akord G-dur. Pierwszą część zwrotki zagramy pojedynczymi uderzeniami w dół, natomiast później zastosujemy sobie bardzo znane bicie dół, dół, góra, góra, dół, góra, które myślę, że świetnie znacie. Dół, dół, góra, góra, dół, góra, dół, dół, góra, góra, dół, góra, dół, dół, góra, góra, dół, góra, dół, dół, góra, góra, dół, góra. Na każdym z akordów, jak będziemy grali to bicie, będziemy grali je po jednym schemacie. No to próbujemy grać od razu ze śpiewaniem. W samym centrum miasta niespokojne i G-dur, dłonie, znowu C. Było już nieraz tak ze mną sny mi opowiesz, teraz bicie akordowe. No weź opowiedz mi, e-moll, czy w nich a-moll na nowo się G-dur pojawiam, znowu C. I niebo niosę ci, e-moll, nie zamykaj drzwi, a-moll, bo już zaczęło padać i G-dur. To była cała zwrotka. Jeszcze raz bez mojego komentarza. W samym centrum miasta niespokojne dłonie, znowu od C. Było już nieraz tak ze mną sny mi opowiesz, bicie akordowe. No weź opowiedz mi, czy w nich na nowo się pojawiam, znowu C. I niebo niosę ci, nie zamykaj drzwi, bo już zaczęło padać.
Teraz zabieramy się za refren. W refrenie akord C-dur, akord E-moll, akord D-dur i akord A-moll. I znowu gramy po jednym schemacie bicia na każdym z akordów. Próbujemy. Jeśli dziś nie będę sam E-moll, D-dur i pójdziesz w moją stronę, A-moll, w tobie mam odpowiedź. Znowu C. Bóg rzucę cały świat E-moll, bo szkoda mi D-dur, bez A-moll ciebie. I znowu C. Jeśli dziś nie będę sam E-moll i pójdziesz w moją stronę, tobie mam odpowiedź. Znowu C. Na bok rzucę cały E-moll świat, bo szkoda mi D-dur, bez A-moll ciebie. Jeszcze raz refren, bez mojego komentarza. Jeśli dziś nie będę sam i pójdziesz w moją stronę, w tobie mam odpowiedź. Na bok rzucę cały świat, bo szkoda mi bez ciebie. Powtarzamy refren C. Jeśli dziś nie będę sam i pójdziesz w moją stronę, w tobie mam odpowiedź. Na bok rzucę cały świat, bo szkoda mi bez ciebie. Kolejna zwrotka, C-dur, E-moll, A-moll i G-dur. Tak dokładnie samo jak było w pierwszej zwrotce, pojedyncze uderzenie na początek. Z tobą wszystko, a bez ciebie nic nie smakuje. Znowu C. Na chodnikach zapach naszych słów coś maluje. Bicie akordowe. Chodź tu i pokaż mi, pokaż mi jak chcesz ułożyć każdą z planet, by w końcu poczuć dreszcz i nazwać nienazwane. I refren tak samo jak pierwszy refren. Jeśli dziś nie będę sam i pójdziesz w moją stronę, w tobie mam odpowiedź. Znowu C. Na bok rzucę cały świat, bo szkoda mi bez ciebie. Znowu C. Jeśli dziś nie będę sam i pójdziesz w moją stronę, w tobie mam odpowiedź. Na bok rzucę cały świat, bo szkoda mi bez ciebie. Kolejny fragment, czyli bridge, czyli dodatkowy element w utworze. Akord A-moll, akord C-dur, akord E-moll i akord D-dur. Najpierw bez śpiewania instrumentalny fragment. I drugi raz to samo, A-moll.
Teraz w biciu akordowym po jednym schemacie A-moll. I już śpiewamy. Choćby dziś mogę iść z tobą w nieznane, znowu A-moll. C-dur. Choćby dziś będzie mi trochę lżej i wiem, że na ostatnim akordzie D-dur fajnie by było, gdybyście uderzyli jeden raz w dół i zatrzymali to. Zagram wam jeszcze raz całego bridge'a, ale już od tego fragmentu, gdzie śpiewamy. Choćby dziś mogę iść z tobą w nieznane. Znowu A-moll. Choćby dziś będzie mi trochę lżej i wiem, że jeśli dziś nie będę sam. Refren właśnie wszedł. Pójdziesz w moją stronę, w tobie mam odpowiedź. Na bok rzucę cały świat, bo szkoda mi bez ciebie. Jeśli dziś nie będę sam i pójdziesz w moją stronę, w tobie mam odpowiedź. Na bok rzucę cały świat, bo szkoda mi bez ciebie. Już nie śpiewamy, ale gramy dokładnie te same akordy. I drugi raz dokładnie te same akordy od C. I kończymy akordem A-moll. To już całe ukuplay z utworem Dawida Kwiatkowskiego, Bez Ciebie. Mam nadzieję, że lekcja Wam się podobała i nie pędziłem za bardzo, ale to jest naprawdę bardzo prosty utwór. Dajcie mi łapę w górę, dla zwiększenia zasięgu napiszcie również komentarz, piszcie również swoje propozycje, jeśli będzie coś wow, no to oczywiście zrobię. Do zobaczenia w następnym ukuplay. Cześć!